Witam serdecznie już w trzecim filmie z serii o kryptozoologii. Dzisiaj opowiemy sobie o kryptydzie z Madagaskaru zwanej Tokolandią. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Tokolandia ma być masywnym lemurem o wielkości niedźwiedzia przypominającym koalę. Porusza się po ziemi przy pomocy podskoków i skoków przypominającym nieco taniec. Dużo czasu spędza na drzewach, a jej twarz nie przypomina ludzkiej. W przeciwieństwie do krzyków, które wydaje. Jej wizerunek występuje chociażby w grze wideo pod tytułem The Secret Sundays. I to by było na tyle, co wiemy na temat tego stworzenia. A co wy sądzicie na jego temat? Dajcie znać w komentarzu, a tymczasem żegnam się nisko i zapraszam do obejrzenia innych filmów na kanale Pepa.